Bąk, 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 bąk. O kurwa, Syndra, nie ma żadnego piku, kurwa, na to. O, Z. Jest dobre na...
No Zeda, wyłącz cienie w grze.
<laughs> Nie mogę.
Kapi duża pała, chłopcie.
<laughs>
O,
Jaram trawę jeden.
Jaram trawę dwa, trzy, cztery.
Bez kitu te.
Dobra, zmieniamy niki.
Idę.
Ja pierdolę!
Ten cholik ma
O kur... Ale dżunglerowo tutaj. Co jest kurwa, spi...
Że zabija chyba, co?
O Jezus, ale on jest kurwa głupi. Oj, ja jestem jeszcze głupszy, widzę. Chyba co jest? Dobra, on jest O P. Kur... Aha!
R Komando czternaście.
Ja pierdolę, jak dziecko grane.
Nie wiem, że on mnie k***a pod wieżę tak daleko rzucił i mnie i go k***a też.
Nie wiem, no. <laughs> Nie da. <laughs> Nie da.
No zabij go szybko, bo chcę asystę. No i mi w dupsko.
Chętnie.
Dobra, idziemy we dwójkę. zero pięć. W trójkę dawaj.
No.
Ej, dopalacz kupować na tą grę? Chcecie skóreczki za darmo? Chcecie kurma, czy kurma? Pełni mechaniczny Wiktor! O, dzień dobry, kurwa! O, to jest jakaś... <laughs> Ja jeszcze jestem mega O P. Co jest kurwa?
Mega, mega Dobra, daj tak, Maciek.
To był prawdziwy!
Gramy w muka.
Mukę to ci bym zajebał za to tak. <laughs> Ja jadę na osiem godzin na uczelnię, żeby zdać jeden przedmiot.
Ty chcesz w osiem godzin zrobić cały semestr?
Tak.
No to chyba...
Ja wpierdalam się kurwa z automatu tym kurwa czerwonym.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
To jest mega z***ny pomysł. Pyk, pyk, pyk. Jazda kurwy. Gdzie mam team? Kurwa, ogień źle poleciał. W ogóle ja sam mogę składać itemy na Aramie. <laughs> To jest kurwa O P. O! Ale kurwa! Play! O kurwa, <laughs> krótkodystansowiec tutaj. No kurwa, ale ja tam oj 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 oj, muszę mieć eskortę, eskortę, eskorta.
I pyk, ale...
Pyk, gdzie eskorta jest? <laughs> Dobra, kurwa, e, łatwo.
Nie, kurwa, nie!
<laughs> O!
Ale emocji na Aramie.
Nie no, to jest kurwa ta gra.
Wiesz wszystkim, żeby jeden mecz mieliśmy zagrać?
No właśnie wiem, ja teraz kurwa, powiem ci, że nie wiem co z zaliczeniem. <laughs> Nic nie mogę zrobić. Ewentualnie mogę obessać kuta. Oj, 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 oj.
Mają dobry team.
Ale kurwa, ale kurwa ograła mnie, ale jesteś szmatą, która mnie ograła, no przyznaję ci, szmatą, która mnie ograłaś.
No ja potrzebuję jeszcze półtora itema i będą orani, kurwa.
Za ornani.
Co tu się odkurwia? Na terapię wytrzeźwień? Ty potrzebujesz wytrzeźwienia? Dobra, kurwa, płacimy. Pizdusienko. Twoja wiadomość. Przestań pić, chory człowieku. Dwa złote ci kurwa wystarczy. No i poszło. Mam nadzieję, że się ogarniesz. O! Spalona suka! Takie uwielbiam najbardziej.
Zauważyłeś, kurwa.
O kurwa, nie zdążę zrobić itemka. Ty pi... Kurwa, chcę itemek. Ja nie idę stąd. Wydalam. Ja muszę itemek zrobić, bo mam mormoga.
Ja pierdolę do pierwszego wygrana.
Proszę, daj mi zrobić!
Są takie... Takie...
Dobra, erkuję, ty! Trzy, dwa, jeden. Dobra, dobra, spierdalam.
No, no, no. Proszę, masz damage.
No co to tak bije? Ile? O! U, dobra, wbijamy się.
Kurwa, no mnie jeszcze nie było, ty. Many.
O kurwa.
No ale wita. No nie.
Many, co ty robisz?
Cicho, cicho. To wyjdzie. Dobra. Końcówką strzałeczki mnie dotknął.
Kurwa.
<laughs> Końcóweczką strzałeczki, no kurwa napletkiem mnie dotknął.
No easy to wygramy.
Ja tam idę. O kurwa, niepotrzebnie. Ja tu idę, ja tu idę. To bardzo dobrze pachnie. O tak, o tak. I ze śnieżutki, kur...
Ale se kurwa psika wzięła.
Mamy to. Dobra, gościu, jak ty mnie kurwa gilasz tymi bąbelkami. Dobra, kto chce item? Dostanie najsłabszy z nas. Ja już mam. O, nie jestem pewny, ale wydaje mi się, że ta strzała powinna go pierdo...
Jak?
O!
Warusa, ale wysoki Warus miał klasika.
O kurwa, ale wjazd na chatę. <laughs> Co to jest za item? Łańcuchy z guby? O, oj, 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 oj.
Bijamy ją.
Mocno bije ta wieża, nie powiem. Dobra, poddajemy. Kurwa, nikt nie poddał.
Witam, ja jestem J J Joker, a to jest kolejny odcinek naszej serii Przygody z Minecraft.